Girls with their nails done now.
Siema, witam na blogu. Dzisiaj pokażę Wam swoje ukończone moto. Jest to K T M Duke trzysta dziewięćdziesiąt z dwa tysiące siedemnastego roku. Przebieg jest niski dość, tam jest dziewiętnaście tysięcy tylko, no ale silnik już był w remoncie. Silnik zrobiłem, moto jeździ, fajnie żwawo, przyspiesza, ale dla mnie jest to za mało. No nie, nie spodziewałem się tu, że on będzie jakoś rwał do przodu, ale fajnie jedzie, jako na pierwsze moto jest idealne, ale no ja już szukam czegoś większego. Będę, będę tutaj, będę tutaj celował może w większą pojemność osiemset dziewięćdziesiąt. Tam jest na dwóch cylindrach on i podobno dość żwawo się zbiera. Ale zresztą najpierw muszę tego sprzedać. Co tutaj zrobiłem przy moto? Najpierw zacząłem od silnika. Silnik był rozebrany. Zatarły się wałki, ale to już mówiłem chyba tam w poprzednim odcinku. No silnik jest zrobiony, w tamtym tygodniu zmieniałem olej znowu, bo już zrobiłem tysiąc kilometrów. Olej był czysty, no nic się tam nie działo. Myślałem, żeby zmienić te, te lusterka do góry, ale już się przyzwyczaiłem do nich. Co jeszcze tam? Te crashpady zamontowałem na koła. Tu zaślepki, bo to mnie to denerwowało, bo to były oryginalne lusterka. Teraz są zaślepki. I co jeszcze tu zmieniłem? No to już było zmienione. Ten uchwyt nie jest oryginalny. A, no i mocowanie na telefon jeszcze wsadziłem. Jest spoko. No i tyle, moto jeździ fajnie, żwawo. Jak na trzysta dziewięćdziesiąt. Myślałem, że będzie gorzej, ale jedzie jakoś. Jeździłem ze znajomymi to na krętych drogach, no nie, nie odbiegam mocą. Fajnie się składa moto. Jak na trzysta dziewięćdziesiąt. Jadę, zrobię jakąś rundkę. To pokażę może jak, jak moto jedzie.
Już się też trochę przyzwyczaiłem do niego wcześniej, jest na tym filmiku, na tym motovlogu, co był wcześniej. Jechałem może drugi raz po pięcioletniej przerwie chyba, więc, więc nie byłem przyzwyczajony do prędkości. Chociaż ten motor nie, nie ma tam jakichś zawrotnych prędkości, no ale, ale fajnie jedzie. W zakręty fajnie wchodzi. Nawet znajomi gadali, że jak za mną jechali, to widzieli, że, że dość fajnie się składam na nim. Tu zaraz będą zakręty, więc pokażę tutaj może, jeżeli przede mną nikt nie pojedzie oczywiście, bo w sumie też nie jestem ubrany na to, żeby poszaleć. Ale taki krótki motovlog z prezentacją motora. Jeszcze może pojadę gdzieś tam koło siebie do góry. Ponagrywam jakieś fajne ujęcia. Ajajaj, już chciałem go łykać. Ale tu tak teraz zakręty, to lipa. Tu jest ostatnia szansa. I ogień, kurwa. Nie no, tak widać, że motor do stu sześćdziesięciu się fajnie rozbiera. Jak na taką małą pojemność. Jeśli ktoś ma tylko prawo jazdy A dwa, to idealne moto. Ciężko tak wchodzić w zakręty i jeszcze próbować gadać. No i to tyle. Do następnego. Nara.